Kiedy dowiedziałam się, że jest w Suwałkach organizowany kurs dla trenerów właśnie tego programu Destination Imagination, to poszłam na ten kurs razem z panią Iloną. To było jeszcze w tamtym roku i w tamtym roku jeszcze to wszystko wydawało mi się takie bardzo trudne, inne. Początkowo miałam większą grupę, ale te, które zostały ze mną, wiedziałam, że chcą, chcą realizować, chcą sprawdzać się, więc pracowaliśmy.
Mieliśmy spotkania we wtorki, czwartki i w każdą sobotę. We wtorki zostawaliśmy półtorej godziny po lekcjach, a w czwartki tak samo półtorej i dokoń, dokończę, dokończyliśmy wszystkie dekoracje, przedstawienia ćwiczyliśmy, robiliśmy tak zwane atrybuty drużynowe, czyli takie rzeczy, które potem eksperci oceniają i, i jak nam się już wszystko udało, to wtedy nam tylko ćwiczyliśmy przedstawienie, żeby nam wyszło w tych ośmiu minutach.
Musieliśmy zrobić y, przedstawienie wraz z dekoracjami. Y, na początku w ogóle nie wiedzieliśmy, jak się za to zabrać. No, mm, chcieliśmy też wybrać inne zadanie, ale zdecydowaliśmy się na teatralne.
To nie było tylko stricte teatralne działanie, że musieliśmy tylko zrobić przedstawienie, ale były warunki do spełnienia. Na przykład obustronna widownia, czyli widownia z dwóch stron, czyli też i dekoracja musiała być przestrzenna. Czas osiem minut od ustawienia dekoracji. Poza tym trzeba było, musiała to być jakaś tajemnicza historia, która dzieje się w tam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, konkretnie na ziemi w danym miejscu, więc długo wybieraliśmy, gdzie by to się działo. Jak już wybraliśmy, że był to Zamek Królewski, wybraliśmy sobie, szukaliśmy po różnych zamkach, że będzie to Bolków, zamek w Bolkowie. Następnie należało stworzyć trzy, trzy tajemnicze postacie i graliśmy te postaci do, w zasadzie do ósmej minuty, nie wiedząc, która z nich będzie tą jedną wybraną. Dopiero sędziowie nam wybierali, kto będzie, więc musieliśmy układać trzy różne zakończenia.
Nie, nie zawsze to się tak okazuje, że ja w sumie jestem liderem, tylko podczas kłótni yy, ze spór, to wtedy ja wybieram rozwiązanie, mówię, że jednak to będzie najlepsze i już dalej robimy yy, w tym wyzwaniu i nie kłócimy się jakby. Najtrudniej było jakby przygotować się do, za- do zadania na już, yy, wszystkie te mm, zadania zrobić, yy, ci- kreatywne rozwiązania wymyśleć y, i różne takie właśnie przygotowania były najtrudniejsze, bo samo przedstawienie to tak.
Najtrudniej było.
Mhm.
Najtrudniej jeszcze było się, z- y, ś- no, żeby,
Się zebrać w kupę.
żebyśmy zmieszczali się w czasie, bo, bo czasami to nawet trwało poza ośmioma minutami i tak jak pani powiedziała, y, wyzwania na pięć minut trwały trzydzieści minut na początku. Moja mama powiedziała, że nadal w to nie wierzy i na, nie liczyła na to, że my pojedziemy do Stanów.
Mój tata i moja mama tam yy, tak mi w ogóle tak bardzo zazdrościli. Brat nawet powiedział, że on chce jechać ze mną do Stanów z mamą.
Ja jak wróciłam do domu, to mój brat y, przez kilka dni do mnie się nie odzywał, bo y, strasznie chciał polecieć.
Jest to na pewno niebywałe osiągnięcie. Nie wiem, czy kiedyś jeszcze nam się coś takiego zdarzy, a myślę, że warto w dzisiejszym świecie premiować ludzi kreatywnych, działających inaczej, twórczych, działających pod presją. To też jest bardzo ważne w dzisiejszym świecie, żeby umieć działać natychmiast, na już właściwie, żeby współdziałać w grupie, bo co nam dał ten program, to przede wszystkim to, że nauczyliśmy się działać razem, działać, działać wspólnie. Tak jak tu wspominała grupa, były i kłótnie, były różne sprzeczki, ale to było, bo w tej chwili naprawdę potrafią się dogadać bardzo fajnie, wymyślić wspólny temat, zrobić to szybko, zrobić to mądrze, więc myślę, że w dzisiejszym świecie takich ludzi potrzeba. Dlatego bardzo prosimy o finansowanie naszego wyjazdu, żebyśmy mogli skorzystać, zobaczyć, co tam się dzieje, poznać innych ludzi, inne zespoły. Ta pierwsza nagroda nominuje nas do reprezentowania Polski na Światowej Olimpiadzie w Stanach Zjednoczonych. No oczywiście nominacje mamy, <laughs> ale nie mamy jeszcze pieniędzy. No, taki wyjazd dużo kosztuje, bo tak na naszą drużynę dwóch trenerów i, i tłumacza to potrzeba nam około siedemdziesięciu tysięcy, żeby, żeby tam pojechać, więc zbieramy, szukamy ludzi wrażliwych, kreatywnych, dobrej woli, którzy chcieliby wspomóc naszą drużynę, żebyśmy mogli pojechać. Tam jest dalszy etap.